Siema, z tej strony Zigi dwanaście, jest ze mną Drewno i Dawid.
Siema.
Siemanko.
Pojedziemy sobie piątymi tierami w Plutonie. No fajnie, siódemki.
A co, jakby to nie było kiedy? Trzy razy większy, kuźwa, od nas. Nie, nie lamimy, zostajemy.
Ta.
Koniec.
Trzeba przetrwać.
Trzeba przez...
<coughs>
przynajmniej przetrwać jako ostatni.
Tak jest. Nie, nie. Tak szczerze powiedziawszy, to ostatni by tak przetrwał i sto dwadzieścia dziewięć.
No co?
Chociaż oni się będą pewnie rzucali, a ta siódemka. Bo ja mało kto przebiję. No chyba, że nie, nie ma art.
Nie ma żadnej arty, co by nas miała na hita.
O, sorki, bo w ogóle nie ma art. Ej, ja się tak trochę źle, źle się czuję z tymi piątymi tierami.
Ale jestem niszczycielec.
Ale ważne, że jest jakaś czwórka.
No.
Tak to już bym naprawdę zdołowany. Ale patrzcie, mamy pozytywnie.
Dlaczego ty tyłem jedziesz?
Zdaję prawo jazdy na kursie wstecznym.
<laughs> O Jezu. <laughs> Dobre, kurde. <laughs> To, to pojechał. A ludzie.
Odjedź, bo ja muszę przejeżdżać pomiędzy pachołkami, czyli pomiędzy drzewami, no.
Zmieścimy się we dwóch.
Nie, dobra, weźcie, grajcie, bo to nie ma co. Czekaj, o, jest, jest, jest słabszy czołg ode mnie. Ha! Ha! Już go nie ma. Ej, w ogóle ja tą K W jedynką przebiję. Siódmy?
Wszyscy.
Tak, na spokoju.
A Blackusia też?
No.
No, to w szczególności.
Przecież to papier.
No wiem, no siódemką przebijam, co nie, no ale... Czy piątką?
Ja tym przebijam dziewiąte tiery.
Czym?
K W jeden.
On pewnie po złączeniu pocisków.
Nie, sto sześćdziesiąt cztery we włas.
<clears throat> No, no kurczę, jak on się ustawił, no. Tak skampił.
Kurs prawo jazdy został zakończony. Teraz mogę jeździć przodem.
Teraz Bogiem i prawdą.
Gąsienica, dawaj kromowoda.
No ale gąska strzela mi. Ma zestaw naprawczy, no. Średnim i lekkim to się bardzo przydaje.
Mieliście kiedyś taki bajer, że strzeliliście, ten pocisk się odbił i trafił w was?
Nie.
Bo ja tak mam. Jak walę w tego kremowego.
Niemożliwe.
To ciekawe.
Ej, kurczę, no już naszą bazę, już! Z kim ja gram? Hiri! Nie, ej lol, i on przebija. <gasps> Takiego zeta to chyba nikt nie ma. Fuck, przód, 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 przodem się ustawić. A, i tak mnie przebiją. Dobra. Próbuję do Hiri trafić. Jest, po dwieście! Okej. Ja może się z tym kromowerem schowam. On jest szósty w końcu, co nie? Ej, Dawid, masz go na hita tam.
Jak go trafię.
No to widzisz, traf go.
Nie ma. Nie ma go, nie ma go. Dobrze.
Ej, no hitają mnie. Kurczę, niesprawiedliwie. Czekaj, jak tu skantować? Jak tu skantować? Na kogo mam kantować? Mmm, Hellcat.
T dwadzieścia.
Dobra.
To było słabe.
Nie, bitwa nie wyszła. Robimy następną. Przecież jakie mieliśmy szanse na siódme. Dobra, teraz jedziemy siódmymi.
Może pierwsze mi, co? Tak daję.
Nie. Nie mam pierwszego. Dawaj siódemkami. Ze mną. Dobra. Okej.
<laughs> Nie.
Ej, co jest?
Ósme są.
A. Nie wiem, mi coś się ścitowało.
trzydzieści osiem procent szans.
My czy ogółem nasz zespół?
Cała nasza drużyna.
Śmiałbym się, kurczę, jakbyśmy wygrali. Ej, ale to coś takiego jest, że jak na przykład y, już wybiją na przykład sześciu y, tych wrogów, to też i pokazuje, ile teraz mamy szans?
Ogólnie szansa na bitwę, szansa na zwycięstwo całej bitwy masz trzydzieści osiem procent.
A.
To już się nie zmieni.
Aha.
A to czy trzydzieści osiem procent jest dobre.
Tak.
To mniej niż pięćdziesiąt, no ale więcej niż dziesięć, co nie?
Jak to dobrze rozegramy. Jak to dobrze rozegramy. Więcej niż jeden.
<clears throat> Nie, niż dziesięć. Nie no, niż...
Jak to by dobrze rozegrali, to by my to wygrali.
Nie.
Ale no. Znając życie, to...
Nie, dobra, ej, chodźcie prawą stroną, pojedziemy tak leciutko, tak.
Ja zostaję na środku.
Moje gąski fajnie podskakują. Mój czołg jest zboczony.
Uuu.
<laughs> No mi nie ogarnij.
Tak fajnie podskakuje, tak. Góra dół, góra dół, góra dół, góra dół, góra dół.
No bo masz hydraulikę. Ruski to umieli wymyślić dobre rzeczy.
Ruskie mają wszystko dobre.
Nie.
No, oprócz Putina.
No Putin to tam. Jego się wykreśli.
Fru! Jest Arla! Przybiłem, haha! O fuck. Ty. Ej, włączyłem przez chwilę Q.
Q and day.
Ej, ty... Wyjedź, uj, wyjedź. O, dobry Churchill. No wyjedź.
Ej, fuck, co mnie przebił? Al, no ty śmieciu. Fajnie, że, fajnie, że to nie armię przebija, no.
Jest! Co to w ogóle?
Arla żeś zdjął?
No Domino, to, to cofaj się, jeju, jak cię coś już rikoszetło, no to...
To mnie nie rykoszetuje, to mnie przebija. I z trzy, o!
No jeju, no ty by...
Fajne.
Byś się wycofał, a nie.
No, zerwano go.
Ej, to jest w ogóle coś lepsze od I S A? W ogóle w rankingu?
Churchill,
Nie, F C M pięćdziesiąt T.
sto dwanaście.
To kurczę. Gameplay P Z dwa. No. Churchilluś, Churchill, Churchill, Churchill. Aj, ten skusił, mam szansę, mam szansę, mam szansę. Fu! Aj, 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 aj. O kurczę, kurczę, nie miał go na hita, a mam okazję, mam okazję. Nie no, kurczę, kampić będzie. Na ślepo. Fuck.
Ej, patrz, jest jeden jeden, nie jest aż tak źle.
Nie no, źle jest. Nie.
dwieście sześćdziesiąt dwie bitewki K W jeden S przejechałem.
No, czekaj. Szkoda mi tego pocisku. A on gdzieś tam powinien być. Dawid, jak tam się trzymasz? O, dobrze, sto procent, tak jak ja.
No, ja mam coś. Muszę się skontować.
Ale patrz, widzisz, gdzie ja stałem? Ja stałem tutaj. A Dominik był o czołg dalej. A takiego toga dalej był.
Muszę się skontować. O, tak się skontuję. Dobrze.
O kurczę, ta bitewka długo trwa. No ludzie.
Bo to siódme tiery, a nie drugie. Jak drugie były, to ino bum, bum, bum. Konie.
To jest Arta, no i tu ten średni szósty nie jedzie tam. O, z lewej, dobra, tam jedzie ktoś.
Dobra, nie strzelam na ślepo, bo to mi się nawet nie op-
No, szkoda naboi.
Sorry, pocisków.
Ale jak jest trójka zginie, to szans nie mamy.
Gdzie? No jej przecież T trzydzieści cztery jest też dobre. Nie jest dobre? W nie idę w niego, to chyba wiem.
O, sto tu stoi, kurna.
Nie idziesz w niego, bo to jest czołg za złoto.
T trzydzieści cztery Deklu?
Tak?
No to zobacz sobie, czy, czy idę, czy nie idę.
No to sobie zobacz właśnie.
No to dobra, Dominik, teraz się nie kłóć. A później się pokłócimy. Ale zobaczysz. Pamiętaj tylko nazwę T trzydzieści cztery, okej?
trzydzieści cztery, ja i tak wiem, że to jest czołg za złoto.
No to zobaczymy.
No ile się założysz?
No kole.
No dobra. Jako?
Dwulitrową.
Okej. Dawid, jesteś świadkiem zakładu.
Jak? Spoko.
Jak go podpalili?
A, Pantera, kurczę. Ej, gdzie ty jesteś? Ja cię wyprzedziłem?
Oni mają R H M-a. Przecież my szans nie mamy.
Ej, Panter Pantera rozwalił. A ten Perniś tam się z tym Isłem pchają.
Ale R H M ma każdego ósmego tiera na hita.
Pershing, sorry. Kurczę. Ilu tam ich jest w ogóle? Gdzie oni są? O, jest, jest plecy tam ktoś im chce robić? Panter? O, fuck!
Cofnij się.
Ej, no hitają mi, hitają, hitają, hitają. Fuck, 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 fuck. Dobra, to i bok już mam zrobione. Dobrze, że mam to zestrzeliwawczy.
Wy! Nie przebiło mnie coś. I dobrze.
Dobra, mam jednego. No, pałeczka jedź. Aj. Tak jedzie powoli.
Ej, wygrywamy, a mieliśmy tylko trzydzieści pięć procent szans na...
No wiesz, ten mod jest taki mądry, że... W sensie on nie jest mądry, bo to jest technika.
trzydzieści osiem.
No właśnie, gdzieś tak z prawej tej hitali, no gdzieś na tym kwadracie E dziewięć.
I tu mnie hitali od ich bazy.
Sorry, nie, nie, tam gdzieś jakby tą, przez tą wodę tam ktoś hitał, no nie wiem, E dziewięć, coś takiego.
Ja pojadę.
Kurde, pięćdziesiąt pięć procent, a przegrywamy jak
Ja spróbuję, bo tu... To E dwadzieścia gdzieś tu musi stać.
Ale nie pamiętam, co mnie hitało po prostu. O fuck, no i gdzieś...
O, gdzie? Gdzie?
Z prawej C dwadzieścia dziewięć masz tam.
Jest! To strzelajcie w to!
Tam on po trzysta mu zabrałem. No i zniknął. Kurczę, gdzie on jest? What the...
R H M pewnie.
Nie, Panther dwa.
Hunter.
J Panther. Coś nam nie idzie. A szóstymi? Ma ktoś szósty?
Nie mam. No przecież od, od razu sprzedałem. Dobra. Na ten odcinek kończymy.
Piątymi.
Nara. Cześć.